Dlaczego te spodnie przez wielu uważane są za najlepsze dżinsy świata? Są sztywne, farbują wszystko dookoła, kurczą i zawijają się w praniu, a projekty bywają zerżnięte jeden do jednego od marki Levi's. No i ceny takich spodni są zdecydowanie wyższe niż na przykład Levisów czy Wranglerów. Mimo kilku minusów, takie dżinsy to dla wielu osób zainteresowanych tematem zdecydowanie najlepsze dżinsy, jakie możesz mieć. Co w nich takiego niezwykłego? Dziś o spodniach z japońskiego denimu, a więc konkretnie o spodniach z denimu tkanego tradycyjną metodą na takich starych maszynach nazywanych krosnami wahadłowymi. Skupię się dziś na produktach japońskich, bo to oni królują w tej niszy, ale wspomnę też o kilku innych krajach. Zapraszam. Historię japońskiego jeansu zaczynamy, a jakże, w Stanach Zjednoczonych. Wiecie z odcinka o Levisach, jak dobre były amerykańskie modele z lat czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. To wtedy, po latach poprawek i dostosowywania, osiągnięto najwyższy poziom jakości. Potem, w latach siedemdziesiątych, pomimo że wciąż świetne, Levisy stawały się coraz gorsze. Dlaczego? Bo były popularne w coraz szerszych kręgach i stale rósł na nie popyt. Krosna wahadłowe, na których produkowano materiał, nie wyrabiały i ostatecznie opracowano nowy, szybszy i tańszy sposób tkania, a zwiększenie produkcji oczywiście odbijało się na jakości. Ale to przy wizji skalowania produkcji było problemem drugorzędnym. To też nie jest tak, że później ten materiał był dużo niższej jakości. Był po prostu inny, o mniej wyraźnej strukturze i przede wszystkim mniej rzemieślniczy. To szczególnie nie podobało się Japończykom, którzy już wtedy byli zakochani w amerykańskich Levisach. Przetransportujmy się więc w końcu za ocean i cofnijmy się w czasie do przełomu lat czterdziestych i pięćdziesiątych. To wtedy, po drugiej wojnie światowej, Amerykanie pomagali w sprzątaniu bałaganu, jaki zostawili po sobie w Japonii. Przy okazji amerykańscy żołnierze przywieźli do kraju kwitnącej wiśni elementy swojej rodzimej kultury, między innymi Levisy, które zaszczepiły w młodych Japończykach miłość do jeansów. To głównie młodsze pokolenie upodobało sobie te spodnie. Były ówcześnie pewnego rodzaju symbolem wolności, klasycznego buntu i kontrastu między pracowitym życiem Japończyków a wolnością Amerykanów. A wiecie, że to właśnie z buntowniczych kultur wywodzi się bardzo dużo ponadczasowych produktów. No więc zaczęła się fiksacja. Najpierw sprowadzano ze Stanów używane dżinsy, bo na nowe stać było niewielu. Z czasem pojawiły się też dżinsy produkowane w Japonii, ale ze sprowadzanych ze Stanów materiałów. Tylko dżinsów ciągle było mało, a ceny importu wysokie. Ostatecznie więc podjęto się prób produkcji denimu w Japonii. Parę źródeł mówi o tym, że Japończycy odkupili za pół darmo stare amerykańskie maszyny po tym, jak Amerykanie przeszli na nowsze technologie. Jest w tym ziarnko prawdy, jednak w dużej mierze to legenda zapoczątkowana przez Hidehiko Yamane, założyciela Evisu i podłapana przez parę innych firm. Prawda jest taka, że większość krosien, na których robi się japoński denim, wyprodukowanych zostało przez japońską firmę Toyoda, która później pod podobną nazwą zaczęła robić też samochody. Japonia ma bardzo bogatą historię produkcji tekstyliów. Maszyny te istniały już właściwie od lat. Co prawda nie były przystosowane do tworzenia tak twardego i grubego materiału, ale w końcu popyt na dżinsy zrobił się na tyle duży, że Postanowiono z tym pokombinować. Przy okazji Japończycy zauważyli szansę, bo amerykański denim, jak już wcześniej wspomniałem, był coraz niższej jakości, a w kraju kwitnącej wiśni zamiast na ilość postawiono na jakość. Opracowano nowy sposób barwienia tkanin i skupiano się na dbałości o najmniejsze detale. Pierwszy japoński denim powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku w tkalni Kurabo. Nazwano go K D osiem, bo udało się go zrobić dopiero po ósmej próbie. Z materiałów tych korzystała między innymi marka Big John. Co na to Japończycy? Ne, to nie Lewisy, jakieś dziadowe podróby. Fake vintage. Cały czas królowały Lewisy i Lee, jednak Japończycy stawali się w produkcji jeansów coraz lepsi, a nowe Lewisy były coraz gorsze. Marki te zbudowały swoją pozycję, jednak po paru latach okazało się, że to nie do końca o to chodziło. Coraz więcej tkalni tworzyło selvedge denim, a prawdziwy przełom nastąpił... Chwila, moment. Minęło już tyle materiału, a ja dopiero teraz powiedziałem to magiczne słowo selvedge. Więc teraz na szybko, co to jest? To właśnie materiał denim tworzony na tych klasycznych maszynach. Nazwa pochodzi od charakterystycznego zakończenia gotowej tkaniny. Produkcja, jak już wcześniej wspomniałem, jest wolna i bardzo mało wydajna. Korzysta się więc z jak największej ilości materiału, zaczynając od samej krawędzi. To zakończenie widać od środka zewnętrznego szwa, a więc wyeksponować je można dopiero po podwinięciu nogawki. Czasem widoczny jest też tutaj, ale często jest zawinięty do środka. Przełom dla legendy japońskiego denimu nastąpił siedem lat po wytworzeniu materiału K D osiem w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Stare vintage modele były coraz trudniejsze do zdobycia, przez co ich cena z drugiej ręki rosła. Podjęto się więc próby reprodukcji takich spodni i okazało się, że to był klucz do sukcesu. Tak powstała legendarna, choć nawet dziś dość niszowa, marka Studio D'artisan. Studio D'artisan tworzyło wierne reprodukcje, kopie odróżnił od oryginałów oczywiście branding. Na charakterystycznej dla Lewisów skórzanej łatce z tyłu, zamiast koni, spodnie próbowały rozerwać świnie. Nie chodziło o robienie podróbek, a o reprodukcję nieistniejącego już modelu. Upór, ciężka praca i dążenie do celu doprowadziły do tego, że po paru latach marka stała się synonimem japońskiego denimu najwyższej klasy i zbudowała fundament pod całą przyszłą kulturę. W kolejnych latach powstało jeszcze parę manufaktur tworzących dżinsy starym sposobem i dbających o najwyższą jakość. Wszystkie pochodziły z miasta, w którym powstało Studio D'artisan, Osaki, i to Osaka jest miastem, w którym narodził się ten japoński denim, który znamy dziś. No dobra, dosyć długa historia i tak pominąłem masę szczegółów, żeby to jakoś upchać. Teraz przejdźmy do tej mitycznej jakości. Dlaczego te spodnie są lepsze od tych bardziej komercyjnych? Co do tkaniny, materiał na tych maszynach tkany jest dużo ciaśniej, poza tym maszyna obsługiwana jest przez człowieka, a nie komputer. Zazwyczaj w efekcie otrzymuje się gęstszy splot i większą gramaturę, co w pewnym sensie świadczy o wytrzymałości, ale to też nie jest tak, że spodnie są niezniszczalne. Takie spodnie zazwyczaj nie są poddawane procesom zmiękczania i spierania, więc od początku ich żywotność jest dłuższa o te kilka czy nawet kilkanaście cykli. Częste mycie skraca życie. Fakt, że cały proces jest przeprowadzany przy dużym udziale człowieka, sprawia, że japoński denim ma szczególnie ciekawą, bardzo różnorodną fakturę. W nowych Lewisach każdy z tych procesów jest usprawniony, mocniej zautomatyzowany i daje bardziej jednolity i powtarzalny efekt. Bardzo istotny jest też barwnik i sposób barwienia nici. W tym przypadku robi się to ręcznie przy użyciu naturalnego indygo, które z czasem noszenia Kruszy się i wypłukuje, w wyniku czego otrzymujemy bardzo naturalny efekt znoszenia, idealnie odwzorowujący nasze ruchy. No i kwestia dbałości o detale. Te spodnie z najwyższej półki robione są ręcznie przez mistrzów krawiectwa wyspecjalizowanych w szyciu jeansów. To wszystko składa się na cenę, ale zanim o cenie, porozmawiajmy o praktycznych aspektach noszenia takich spodni, bo to taki typ garderoby, do którego trzeba się przekonać i w kwestii użytkowej dosyć mocno różni się od tych standardowych jeansów. Zacznijmy od momentu zakupu. Czasem zdarza się tak, że musisz wybrać spodnie o jeden rozmiar większe, bo w praniu się one skurczą nawet do dziesięciu procent. Takie modele opisane są jako unsanforized lub po prostu raw denim. Teraz są oferowane takie opcje jak pre-shrunk łamane na Sanford czy one wash, które niby nie skurczą się już dalej w praniu, jednak z własnego doświadczenia wiem, że w zależności od temperatury prania nadal może być to te parę procent. Z drugiej strony już po skurczeniu, podczas noszenia tkanina się też trochę wyluzuje. Po zakupie nie należy ich prać. Najpierw warto w nich pochodzić, generalnie jak najdłużej, w praktyce tak jak czujesz. Czemu nie prać? Tak ci powiedzą najbardziej zapaleni denimheadzi. Im dłużej nie będziesz prać jeansów, tym bardziej kontrastowe przetarcia na nich powstaną. Ja swoje prałem, dlatego mam mało kontrastowych przetarć i wiesz co? I nic. Moim zdaniem są nadal bardzo fajne, a przy tym czyste. Więc to kwestia bardzo osobista, chociaż warto mieć na uwadze fakt, że im częściej je pierzemy, tym słabsze robią się włókna i jaśniejszy odcień. Z każdym takim praniem spodnie będą też się robić coraz bardziej miękkie, a to za sprawą wypłukiwania barwnika. Pierwszy tydzień w raw denimie to trochę jakbyś sobie zrobił spodnie z bloku technicznego albo miał wypłukany kolagen. Potem robi się coraz lepiej i lepiej, aż w końcu spodnie dopasowują się do ciebie tak bardzo, że stają się tymi najwygodniejszymi w szafie. Tylko trzeba przejść przez ten względnie trudny proces. Poza tym trzeba uważać na jasne tapicerki. Czy jest na to jakiś ratunek? Chyba nie. Możesz ewentualnie siadać tylko na granatowych rzeczach albo nosić ze sobą foliowy worek. Jest w tym trochę tańca, ale tylko na początku. Pamiętaj, że to produkt bardzo wysokiej jakości, robiony z poszanowaniem tradycji. Poza tym zobacz, po zakupie nowego samochodu przez pierwsze kilka tysięcy kilometrów się go docierało, a więc nie korzystało się w pełni z tego, co miał do zaoferowania. Czy to upierdliwe? No, pewnie dla niektórych tak, ale ma to też swój urok. Kupiłeś sobie coś pięknego i wartościowego, więc o to dbasz. I nie wymaga to jakichś ogromnych wyrzeczeń ani szczególnego poświęcania czasu. Pewnie już kończysz obiadek, więc teraz szybko o kilku ciekawych markach. Na przestrzeni lat powstało tego naprawdę dużo, a z japońskiego denimu zaczęły korzystać też amerykańskie marki, w tym Lee i Levi's. siedemdziesiąt lat temu to japońskie marki sprowadzały denim z U S A, aktualnie jest odwrotnie. Poza tym taki selvedge denim robi się również w innych krajach. Jednak żeby za bardzo nie zamieszać, dziś tylko o denimie japońskim. Zaczniemy od Japonii i klasyków. Każda z tych marek proponuje unikalne podejście do tematu z zachowaniem najważniejszych tradycji. Są oczywiście pionierzy, o których już wspominałem. Studio D'artisan, czy bardziej komercyjne, choć nadal posiadające rzemieślnicze linie marki Edwin i Big John. Takie, które skupiają się na teksturze tkaniny i mocno z nią eksperymentują, to na przykład Pure Blue Japan i ONI. Firmy robiące reprodukcje Levisów to T C B czy Freewheelers, to właśnie Freewheelers mam dziś ze sobą. Flathead to marka, która skupia się na przyspieszaniu procesu zużycia, którego efekt jest uwielbiany w środowisku denimowym, a jeśli chcesz coś grubszego i cięższego, na przykład na motocykl, sprawdź Samurai i Iron Heart. No i jest też dużo bardziej znane Evisu, które miało spory udział w promocji japońskiego denimu na świecie. Na spodniach Evisu często umieszczane są dosyć krzykliwe grafiki bądź ręczne malowidła. Przypadło to do gustu wielu raperom w erze streetwearu, stąd większa popularność tej marki i ekspozycja również na młodszych odbiorców. Ale na rynku jest już więcej podróbek niż oryginałów, a większą wartość z czasem zyskało logo, a nie rzemiosło, więc ta marka trochę odjechała już od swoich korzeni. Marki, które właśnie wymieniłem, tworzą scenę tego oryginalnego japońskiego denimu. Ich ceny są bardzo różne, ale zaczynają się od około tysiąca złotych. Bardzo wysokiej jakości produkty z japońskiego denimu robią również marki europejskie i amerykańskie. W dobrym stosunku ceny do jakości jest na przykład kanadyjskie Naked and Famous, robiony w Chinach Unbranded Brand czy amerykański Gustin. Za nisze te wzięły się również marki fast fashion. Są spodnie z selvedge denimu z H M u, Zary, Gapa czy Uniqlo. I o ile większość sieciówek nie chwali się źródłem pochodzenia materiału, tak Uniqlo korzysta z denimu tkanego u największego producenta w Japonii, Kaihara. Czytam to tak, jak jest napisane. To wysokiej jakości spodnie warte swojej ceny, dobre również jeśli chcesz się przekonać, czy to zabawa dla Ciebie i nie wydawać kosmicznych kwot. Ale wiadomo, to produkt mocniej komercyjny, powtarzalny, bardziej jednolity i szyty w fabryce, tylko z bardzo podobnego materiału. Gdzie to kupić? Bardzo duży wybór japońskiego denimu ma warszawski sklep Faster Dog. Przy okazji właściciele mają na ten temat ogromną wiedzę, a to się bardzo przydaje, kiedy kupujemy pierwsze takie spodnie. Poza tym jest generalnie ciężko. Szukałem i w Polsce nie znalazłem nic więcej. Jak masz za daleko do Warszawy, to może bliżej będziesz miał do Berlina lub Pragi. Tam też są sklepy, w których można się w takie spodnie zaopatrzyć. O polskim podejściu już wspominałem przy okazji filmu o Lewisach. Poszetka ma w ofercie dżinsy z japońskiego denimu, które wcześniej skurczyli, tak żeby nie trzeba już było kupować za dużych. Są dobre dla osób bardziej ceniących sobie wygodę, które nie oczekują od tych spodni szczególnie kontrastowych efektów sprania. Jak zawsze polecam też rozejrzeć się na Vinted. Sam kupowałem tam masę takich spodni. Jeszcze kilka lat temu można je było dostać nawet poniżej stówy. Teraz ceny mocno urosły, ale zdarzają się okazje. Czasem da się dorwać praktycznie nowe, japońskie w okolicach czterystu do pięciuset złotych. Ale zaczęto już produkować podróby selvedge denimu, więc jeśli nie chcesz się naciąć, kupuj w sprawdzonych źródłach i pytaj. Pozdro!